Cześć! Cześć, z tej strony Borek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, czyli Tomek, jak ja przynajmniej robię, taki super mega ostry sos czosnkowy do, nie wiem, do kanapek, do dań z grilla, praktycznie rzecz biorąc do dań obiadowych, do jakiejś karkówki pieczonej ten. Jest naprawdę rewelacja, nie? Ja uwielbiam czosnek i staram się spożywać jak najwięcej. I praktycznie w każdej potrawie mięsnej też stosuję. Wykonanie jest naprawdę banalnie proste, zajmie nam 3 minuty, nie? Ale jest mega totalne. No więc może co potrzebujemy? Jakiś jogurt naturalny w miarę gęsty, z 3/4 sera feta. I tu mam taki polski czosnek, no naprawdę jest niezły. Dwa takie duże ząbki i troszeczkę koperku. Robimy. Czyli tak, jogurt też nie cały. Chodzi o to, żeby ten nasz sos był raczej gęsty, wtedy on jest taki bardziej, powiedziałbym, lepszy na kanapki i ten. Czosnek. Oczywiście można to wszystko pokroić ręcznie, czosnek pokroić ręcznie. Ja po prostu pójdę na łatwiznę i użyję blendera. Jeszcze troszeczkę nam zostało na blenderze. Trzeba. Kręcę tak zwane online. Sami zobaczycie, jak to praktycznie rzecz biorąc jest. Trochę się rozchlapało, ale nie szkodzi. Jak jest proste wykonanie. <laughs> Naprawdę żadna polityka. I tak naprawdę powiem Wam, że to już wszystko. Teraz robimy to w ten sposób, że przelewamy to do jakiejś miseczki. On generalnie rzecz biorąc po godzinie dwóch, znaczy im dłużej poleży, to po jakichś 2-3 godzinach nabiera takiego mega kosmicznego poweru czosnkowego. Ja go uwielbiam. Zresztą nawet powiem szczerze, moje dzieci. W to dajemy koperek.
Może tak. Mieszamy. I powiem tak. Sos czosnkowy po prostu pierwsza klasa. Teraz on jeszcze nie jest ostry. On jeszcze nie jest ostry, ale za jakieś 2 godziny będzie power. Smacznego.